Hogate twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Dungeons trzy. O, matuchno moja droga, co tu się dzieje? Co my w ogóle, jak, jak stoi nasza armia w ogóle? Ja nic nie wiem. O, dobra, szkielety się leczą, przeciwnicy idą. Rany, ten cmentarz mamy już taki wielki. Znaczy wielki, nie wielki, tylko raczej zapełniony. <clears throat> Co tu jest?
There are enemies in your
To by mogło być, ale na razie nie. <clears throat> Stworzenia.
Everything
Mamy tą jakby, może nie przewagę, bo przewagą bym tego nie nazwał. O! Czyli jednak dobrze sobie teraz pomyślałem, że jeżeli przytrzymamy prawy klawisz myszy, nie prawy, nie prawy, dobra. Jeżeli przytrzymamy prawy klawisz myszy, to wszyscy od razu wypadną. A nie, że trzeba klikać. Człowiek uczy się całe życie, jak widać. Szkielety łuczniki mi padają. Łuczniki, Boże, łucznicy. A, a to już kolejni leżą.
enemies have entered the dungeon.
A tu, aha, tu już sami dystansowcy. No super. A, a ci, ci se poszli. Najlepiej. Research menu nam się przyda. Sprawdźmy sobie. Talię bym ulepszył. Zwiększyłem też sobie populację. Myślę, że to będzie dobre. Przy okazji Lecture Hall. A nie, to już mamy na maksa. Arcanium. Zwiększenie pojemności na razie nam się nie przyda. Cheaper Revi-, Revival. Myślę, że, się, że będzie w miarę ok. Przy okazji kupmy nowe zaklęcia. Jak armia się choć troszeczkę podleczy, trzeba będzie się przejść na zewnątrz. I pójdziemy sobie teraz tędy. Myślę, że tu... O właśnie, tu mamy obozowisko, to akurat. I całe te tereny będą moje. No moje, nasze. Czyli tu nic nie ma, ale tędy można byłoby się przejść. No, kolejni. O, tu mamy... Co mamy? Centaury, bo nie ma tutaj groba. No i tu będzie jeszcze... O, tu jest sporo grobów. Dobra, jak armia? No, w miarę na dobrym zdrowiu. A co myśmy jeszcze by chcieli? Miększe łóżka? Nie. Aha, na leczące piwo nas nie stać. Dobra, wszyscy prawie na maksa wyleczeni, więc można by się było przejść na górę.
I.
Wszyscy wyjdą? Wszyscy. Ojej, akurat kiedy nadeszła armia.
Take that, you worm!
Już pamiętam tak, pod F dwa jest złapanie całej armii. Człowiek sobie coś poczyta i od razu lepiej się gra. A ja cieniami też steruję w ogóle, dobrze wiedzieć. Wcześniej o tym w sumie nie wiedziałem, bo nigdy też ich nie łapałem. Trzy rogi. O, więcej rogów.
Once more, Evil's army had discovered one of the heroes' camps. They immediately took care of its demolition.
Mhm.
Exactly! Come on!
Pozbądźmy się najpierw rogów, oni są najgorsi dla nas.
Tear the place apart!
Cienie nam poumierały. Oj, zombie nam poumierały.
Another glorious victory for the Queen of Evil!
Banshee dostała Lucky Hitter.
<laughs> I, I mean, absolute evil, of course.
Zakładam, że to sprawia, że ma większą szansę na kryta. A nie oni przyjdą. A bo to są schody.
It's not my Not any.
Ja byłem święcie przekonany, że to jakiś murek.
You're the Queen of Evil? Well, I didn't vote for you. And anyways, Queen of the Damned sounds better to me.
Aha.
Really? Oh, terrible.
Um, a dobra, one i tak już umar-, umarły.
Except for the music. But of course, a much better love story than that bit at Twilight.
Um, hmm. Czy ja tam przeczytam coś o Twilightie?
It's payday.
Payday, no na pewno. Nie mam za co im płacić. Ci debile nic nie robią. Tylko się opierdzielają. Oj, dźwiedzie. A to miały być centaury, nie niedźwiedzie. Coś się tu popsuło, to nie tak miało być. Tędy da się, tędy się nie da przejść. A tędy da się? A tędy da się. I są centaury.
The far-sighted evil had discovered a modest little centaur camp.
Akurat pięć ostatnich.
Like any good nature-loving being, the horrible evil immediately wanted to convert this area into a nature reserve.
Zrobimy tu małą sieczkę.
Of course, that meant that everything that was in the way had...
Te tereny są moje.
Oh, those poor centaurs.
A, nie przejęło ich. Ojoj.
Unfortunately, they had to die for the good of the
Ojoj, a ja potrzebuję wrócić się jak najszybciej do tego. Do chałupy. Znaczy do chałupy, do lochu. Zaklęcia. Portal. Wszyscy.
No coś tam, gdzie trzeba. E, ludzie! Wszyscy!
Enemies have entered the dungeon.
Znaczy ludzie, nie ludzie w sumie, to nie są ludzie. Weteran, no na pewno. Ło-, dwóch warriorów i nowis, ojoj. Nie brzmi to zbyt dobrze. No dobra, dajemy sobie jakoś radę. Chociaż trochę mnie martwi to, że mi tak mało obrywają, a ja tak wiele. Banshee zdechła, ale to akurat mniejsza z większą o to. Tego jednego pana się już pozbądźmy. Bo zaraz drugi też zdechnie. Dobra, weterana pewnie zaraz mi wyleczy, albo i nie. Mam nadzieję, że ona jest bardziej zajęta biciem nas. O, wyleczyła go jednak. Ale podeszła za blisko. To był jej błąd. Banshee, ty się leczysz? No leczysz. O, o, lecznicze piwo już możemy mieć. Serge'a możemy mieć, to mnie bardzo cieszy. Kupimy sobie więcej tych. I nowe może pła-, pułapki, czary.
Entered the dungeon.
Create... A, mamy za mak-, maksymalną już zrobioną. Więcej, wię-, więcej. Więcej czarów zawsze na propsie. Pamiętać. A czemu nie mamy jednej jednostki? A bo myśmy jej w końcu nie kupili. A może lepiej weźmy naszą armię? Brać ich! Co to jest takie wielkie? Stone Guardian, no na pewno. Chyba was coś chyba pogrzmociło. Ale te szkielety łuczniki wyglądają sobie całkiem nieźle. Łuczniki, łucznicy. A my w ogóle byśmy wrzucili już te nogi centaurów. Czy nogi? Paznokcie.
And another load of centaur. It was done.
The last unicorn, I mean the last centaur, had lost its toenail, which the evil evil quickly sacrificed to the As it did so, it realized that every centaur actually had four of these stupid things.
Mhm. Last Unicorn. Last Unicorn był ostatnio już rozwalony. Mm, dobra. Research menu.
Naturally, that would have made the job just a bit easier.
I znowu to.
But hey, outstanding intelligence was never an enduring criterion for evil archvillains.
Frost Bomba w sumie można się nauczyć. Jak tam zaklęcia?
Either way, the goal had been achieved.
No, trochę ich jest. Supportujące i atakujące. Podoba mi się to. Dobra, ale armię, jako że jest już w pełni wyleczona, można znowu wysłać na górę.
Command me.
Ojej, tylko... Nie, nie, tu, tu jednak pójdziemy. Trochę naokoło. A to jest jeden czy dwa zombiaki? Dwa zombiaki muszą iść oczywiście po swojemu. Nie, to jest jeden. Albo dwa? Dwa. Tak, chociaż nie, każdy tutaj ma taką podwójną. Więc to chyba jednak jest jeden. Albo jestem ślepy. Dobra, tu jest złoże many. Znaczy many, zła. Nie ma co się załamywać. Pozwalamy im kanona.
Payday!
To jest podstawa.
<laughs> This hero has been destroyed.
I ja dalej nie kupiłem tej dodatkowej jednostki.
Excellent work. So now let's do it again.
Co jest ze mną nie tak?
All the poor souls who have to die because of my failure and my...
Za chwilę o tym zapominam.
The fabulous evil's armies had reached the city. Yaina, however, was long gone.
Then I suppose I'll just have to
Rozwaliliśmy nowicę i nie ma kto ich leczyć.
forward. Haven't enough cities into ruin?
Od razu mi tak lżej.
Is that a trick question? I'll admit I could have saved myself the question.
Mhm.
You monster. Thanks.
O, rozwalenie ich sprawiło, że się tutaj się to rozrobiło. Czy to jest kwestia... To jest chyba kwestia tego źródła. Ja nie tu chcę iść! Wróć! Panie kochany! A nie, muszę tędy.
The dungeon heart is being attacked.
O, o! Serce jest w ogóle atakowane.
W porę, żem zauważył, prawda? Ale lepiej późno niż później, prawda?
Dark power.
Drugi raz prawda. Za dużo słowa prawda. Prawdy nie ma, jest tylko wielkie zło. Hmm, jeszcze jedna Banshee. A, nie kupiłem. Czy ja przed chwilą nie kupiłem sobie kolejnego powiększenia armii? Może nie.
Keep your hands to yourself.
Lwi, może mi się wydawało.
Give your orders.
Ja się ostatnio wiele rzeczy wydaje. No, muszę przejść przez to miasto. Nie ma ciućki. Co tu w ogóle jest tak osłabione? A, zombie. To zombie sobie mogą być osłabione. To nie jest takie ważne.
Sadly, one of the hero's mighty champions lived in this area.
Czy tu nie... Aha, już myślę, że to jest ta jajna.
Ronin, whose cliche-soaked name we stole one-to-one from another universe,
Byłby lekki problem, jakby się tutaj znajdowała.
and was anything but pleased to see evil creatures.
No te przeciwnicy w miarę szybko padają, chociaż szybciej by padli, gdybym miał kanony rozwalone.
That sanctimonious life permanently is sure to be richly rewarded.
Więcej was!
Horde or not, it'll be fun. Come on, fight!
The rage hero Ronin hit the floor.
O nie, o nie, o nie.
The radiant with happiness evil was extremely pleased.
Thief. Nie żyje.
At the same time, this anti-heroic act was generously rewarded.
Dwie Banshee mi padły. To nie jest źle. Trzecia Banshee mi padła. Może być. Gdyby mi nie padły ważniejsze stworzenia. Na przykład takie, których nie da się na nowo wrzucić do armii. Znaczy da się, tylko trzeba je kupić. A zbierzmy sobie ksi- drugą książkę też sobie weźmy.
Another destroyed. You're so evil and cruel. Thanks, that's really nice of you.
Dobra.
I despise you.
To już nic tak naprawdę nie jest w stanie nas pokonać.
Ah, careful now. Leads to the dark side.
Już nic nam do lochu też raczej nie wejdzie.
The brilliant evil had eliminated all the dangers and made the dungeon a fairly safe place.
A jak coś, to już Banshee się tym zajmuje zombie. Mam wywalone na to.
Summoning the Pit Fiend should now be child's play.
Uuu, warriorzy i priestess. To już trudniejsza sprawa. Tu, a tu jest kolejna książka znowu. Ale chromolił to pies. Tu było trzech warriorów, myślę, że dwóch. <clears throat> Dobra, nieważne. I tak wszystkich rozwaliliśmy. Apprentice.
Another graveyard.
Czterech apprentice'ów i priestess.
Excellent. Here we should be able to find some corpse dust.
To najpierw apprentice. Apprentice, Boże.
Get a move on, people.
Magowie.
Loot those graves. Oh, oh, my toenails Curling, looting graves? How repulsive!
Okej.
Yeah, yeah.
Okay. O, <clears throat> A jeszcze
Moral outrage with someone who cares.
The graveyard's ludicrous guards had been retired.
jedno. To możemy już sobie w sumie postawić portal.
Good thing for the gravedigger, who didn't have to go far this time.
Tutaj. Wszyscy do środka. No i wrzucamy. Wszystko jest w końcu nasze.
More corpse dust. It was done. All of the required corpse dust had been sacrificed to the hellhole.
Gotowe. <clears throat>
The master distaste evil patted itself on the back, right before it remembered the spiked metal gloves.
Oho.
Ouch.
Serio? A przeciwnicy to przepraszam, skąd wyszli? Chyba stąd, albo stąd.
Finally, it was done.
A to już bez znaczenia.
The last ingredient had been thrown into the hellhole. The victorious evil patted itself on the back in triumph.
Hmm.
The hellhole began to bubble and make fart noises. Something in the middle whirled wildly while it slowly grew.
A. Ho. Aż tam to Mikołaj idzie?
The sound that caused it could be seen as a demonic litany, but upon listening closer, one recognized a joyful
Czy może jednak coś innego? Jakiś panie lekkich obyczajów.
It was the Pit Fiend, who now emerged from the whirlpool with a wild laugh. Laugh. Oh.
Podoba mi się ten Pit Fiend.
Okay.
O.
<laughs>
Czy to z boku, co tam się robi, to jest jego legowisko wielkie?
Prince of Darkness, obey my orders, and of course those of the absolute evil. You, mighty pit fiend, cruelest of the cruel.
Mhm. On się pewnie nie będzie słuchać.
His name is Crowley.
Uh, pardon?
Crowley?
It says here in the script the Pit Fiend's name is Crowley.
Aha.
Not that it's important since he doesn't speak, but I just wanted to mention it.
Czyli Pit Fiend ma imię.
All right, Crowley. You, Crowley, will help us defeat Yaina Overproud.
Czyży po Aleisteru Crowleyu?
We will transform this world into an image of hell.
Mhm. A nie lepiej na wzór cmentarzyska?
<laughs>
Bardziej wolę nieumarłych.
Daughter, try to defeat your evilness.
What? A ty, przepraszam, co robisz tutaj nagle?
I still haven't given up on you.
Przepraszam, nudzi ci się, stary?
Fight it! Use all your willpower.
Won!
Oh, Father, I'm still here. I'm trying.
Mhm.
Well, now and then, at least. <sighs> But my evil self won't let me talk about it.
W dupie cię mam.
It refuses to hear my arguments and it doesn't care what you say.
Pójdź sobie. Kibili mater.
<sighs> How often do I have to tell you?
Mhm.
The Pit Fiend Crowley listened to Talia's inner quarrel and grumbled at Thanos' words.
<laughs> Ci, którzy nie mieszkają tutaj, są tacy wkurzający.
Non-residents of hell were so annoying.
Zgodzę się.
Thanos disappeared after the evil Talia's rant and tirade of insults. She then turned to Crowley.
No, a teraz Crowley, chodź, zabijemy go.
Come, Pit Fiend. I mean Crowley. Let's get that accursed Magician. Yina overproud. Your days are
Pytanie, czy jak później w przyszłości będziemy z niego korzystać, to on dalej będzie się nazywał Crowley, czy jednak będzie już tylko Pit Fiend? W sumie tylko jedno ten. Przepraszam, jedna śmierć. Nie jest źle. Co jest następne? Sukuby, arachnidy, Chamber of Reflection i Torture Chamber. Okej. Czyli w skrócie mamy bardzo dużo fajnych tych. E, bardzo dużo fajnych stworzeń. Prawdopodobnie wszystkie, już wszystkie demony. Łącznie z Pit Fiendem. Chociaż jego pewnie teraz nie będziemy mogli jeszcze przyzywać, ale to się zobaczy. A na razie to cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać tam łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku będziemy przechodzić kolejne misje. Będziemy korzystać normalnie już z demonów, tak jak zawsze tego chciałem. Oj. Połączenie armii demonów i armii nieumarłych. To będzie genialne. A na razie to niech moc wielkiego zła zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.